30-40 km po tankowaniu Mohamed zatrzymał się za mną na kontroli przejazdu i mówi: słuchaj, nie mogę jechać, nie mam gogli, czy nie masz zapasowych gogli? Bez gogli nie można jechać, takie są przepisy. Więc dałem mu gogle. Także dzisiaj była okazja do pokazania solidarności między zawodnikami. Takiej specyficznej, bo jesteśmy największymi, najbliższymi konkurentami i w tych zawodach, i w całym cyklu Pucharu Świata, więc jestem ciekaw, co będzie dalej. Wprawdzie wygrałem pierwszy etap 2 minuty i sekundę, czy 2 i 2 sekundy, ale zdarzyła się rzecz chyba jedyna przez moje 15 lat ścigania. Otworzyła mi się na kontroli przejazdu kieszonka na kartę drogową i uleciała z wiatrem, a za to jest 5 minut kary, więc wygrałem o 2 minuty, ale dostałem 5 minut kary. Dzisiaj startowałem pierwszy i tak jak to niestety przewidziałem, drugi zawodnik mnie dogonił, tak jak dogoniłem ja wczoraj Abu Issę i jechał już za mną praktycznie cały czas, więc nie mogłem mu uciec i mam chyba około 5 minut straty. Opony pocięte kompletnie, jeden odcinek opona zniszczona. Najlepsza kewlarowa opona jaka jest. Zaraz ją napompujemy, zobaczymy gdzie, ale myślę, że to jest albo tu, albo gdzieś w innym miejscu, jest kompletnie przecięta.